Jesteśmy na realizacji rozbudowa mostu przez rzekę Narew w miejscowości Wizna i w ciągu drogi krajowej nr 64. Do pokonania przeszkody w postaci rzeki wykorzystujemy system ALPHAKIT o dwóch rozpiętościach.
System ALPHAKIT to lekkie kratownice do ręcznego montażu. Na budowie nad rzeką Narew mamy dwa typy kratownic o długościach 14 i 19 metrów.
System ALPHAKIT montujemy jako pierwsi w Polsce. Jest to system lekki i szybki w montażu.
Wszystkie kratownice dla jednego przęsła zostały zmontowane w ciągu 10 dni roboczych. Zawdzięczamy to niskiej masie pojedynczych elementów i szybkim w montażu połączeniom sworzniowym.
Wartym odnotowania jest również fakt, iż oprócz konwencjonalnej dokumentacji projektowej Biuro Projektowe PERI zapewniło nam model 3D, który znacząco wyeliminował potencjalne kolizje podczas montażu kratownic.
Trójwymiarowy model kratownic przekazany wykonawcy pomaga w kontroli poprawności montażu i usprawnia pracę.
Etap trzeci, a zarazem etap ostatni, będzie etapem wieńczącym do wykonania całego docelowego mostu przez rzekę Narew o łącznej rozpiętości 183 metrów.